Dzień dobry wszystkim, z tej strony Lourdes, witam Was bardzo serdecznie w naszym kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Assassin's Creed Valhalla. Jak widzicie, jesteśmy w naszej przystani z powrotem i idziemy porozmawiać z Gunnarem.
Between you and me, Eivor, always thought you'd be a good jarl.
About you and Bridget. When do you wish to be wed?
The sooner I can make her my wife, the happier I will be. But we are fine to wait until everything has settled here.
Enough waiting. Cool your forge and cover your anvil. Let's get you married.
Wonderful. Shall we gather everyone?
Gather your wife and your courage. I'll bring the people together. I am honored to stand before you, Gunnar, Bridget, on this bountiful day, to celebrate the strength of your bond and see you wed. I am in witness of a love that inspires and empowers. I invite you now to speak your vows.
To you, my darling Bridget, I offer this blade, forged in flames that burn as brightly as my heart does for you. A blade as sharp as your wit, as glinting as your beauty. May it sing through the air as sweetly as your voice meets my ears.
Diolch, sut dwi wedi caru ti Gunnar. Dwi'n efo am lwcus bod fi wedi dod o hyd o ti yng nghariad.
And I, you, I give you my sword and my promise that I will stand at your side forever.
Hyd fi wedi breuddwydio am future yn hun, a di so tawelwch in hope a premonition. Ond dim mount o sgraen a foresight paratoi fi i sweeping adventure meeting ti. Ti yw'r enaid fel dim arall, a dyn a strong a bwredig ac fel as i fierce, mae'r calon yn hedfan dyra ti.
Such poetry, oh dear. You make me cry, my love.
Let us hedfan efo'n gilydd, trwy bywyd and beyond.
I offer you this ring, and take yours in kind. I will wear it with pride and honor, warmed by the love of so perfect a lady.
A na i gwisgo fe fel calon, adoration a ffydd am byth.
This is the greatest day of my life. Embrace me, my love.
With our couple now bonded in matrimony, now we drink.
Chodźmy porozmawiać z Randvi. Zatem...
Randvi, saw you looking a little lonely. Thought I might come and join you.
How nice. Are you enjoying yourself?
I am. I never thought I would see gruff old Gunnar so enraptured by a woman.
Enraptured by anything, for that matter. He's a hard one to read, but I am pleased for him, and for this day of rest and respite. After everything, a few days of feasting will do the people some good. They need this.
They do.
Will you walk with me?
Anywhere. Lead on.
Something has been on my mind for some time. I am no seer, but I foresaw this day long ago. Not Gunnar's marriage, but our situation. Our success.
How do you mean our success?
I mean to say that I saw our settlement flourishing, through our victories in war and in diplomacy. And from the day we set out from Norway, I knew that you would make a fitter leader than Sigurd. It was never in his character to lead. It was always within yours.
I see.
Do you?
You might have warned me.
You would not have listened.
Fair.
I do hope you see it now, in all that you have done for us.
Randvi, you and the people here have done more for me than I could ever repay. I am honored by your faith in me, and your confidence.
As I am honored by your friendship.
And I by yours.
How do you feel?
Settled at last, at home in my skin. Nothing urgent pushing me forward. A strange feeling.
A part of me wishes that Sigurd were here, if only to see how far we have taken his original dream.
Do not trouble yourself with Sigurd's absence. He is where he wishes to be, searching for a newer purpose. I have made peace with that, and though I miss him, I feel great joy knowing that he's alive and well, somewhere in the world.
And what about you? Have you found what you seek?
My place is here, in this settlement, by your side.
I am grateful. So much of our prosperity we owe to you. I hardly know where to begin. You are my truest friend, Randvi. My right hand. My greatest ally.
I give you my word that it will always be so. I'm happiest by your side and in your company. Shall we find our way back to the wedding? Brigid might give another speech. We must not miss that.
About that, I have not understood a single word of hers since Gloucestershire.
Really? I find she speaks beautifully. With poetry, even.
Are you kidding?
Am I? Come, we should go.
Doskonale, kolejne dwa punkty umiejętności. Świetnie się składa. Zobaczmy, jak to się prezentuje na mapie. Wróćmy sobie do naszej osady. Ja sobie ją zaznaczę, żeby mi się tutaj ładnie wyświetlała. Dobra.
Ah, a new letter.
Zobaczmy. Dziękuję ci za pomoc, droga Eivor. Pomogłaś mi pożegnać się z mym ojcem i znaleźć sobie miejsce na tym świecie. Dołączam do tego listu skromny dowód mojej wdzięczności. Topór ten należał do mojego ojca i lepiej mu będzie w twoich rękach niż w moich. Wili. Wow, luknijmy. Normański topór wygląda potężnie. Jak mam być szczera z tym, że odnoszę wrażenie, że to może być broń jednoręczna. Yy, dokładnie, dwuręczna. Zobaczmy. A nie. Jak to się prezentuje? Wow. Tu mamy atak sto dwadzieścia dwa, tutaj sto dziesięć. Więc coś czuję, że chyba lepiej wolałabym zrobić to w ten oto sposób. Tutaj sobie weźmiemy nasz żołnierski cep. I teraz fajnie by było tutaj wyjąć tę runę. Biorąc pod uwagę tutaj... O, może tak, jeden trzy do szybkości to się przyda oraz dwa cztery do ataku. Myślę, że to jak najbardziej dobry pomysł. A co tutaj Randvi? Nie, mapy nie chcemy oglądać. Mapy mamy na bieżąco. Dobra, mnie tu jeszcze interesowało po naszych atakach, jak wygląda kwestia dwieście i czterysta piętnaście, więc coś czuję, że już możemy sobie dalej znowu
Stretch your wings, Sunan.
tutaj ulepszyć. O, widzę, że tam yy, to pomieszczenie ze zbożem jest już na fulla. Tak więc ulepszmy tutaj.
Hey there, how are you?
A, okej, dobra, tutaj mamy tą tabliczkę. Rozbudujmy. Jeszcze troszkę brakuje. Nie ma co.
Survey the area soon.
Tu widzę, już nie da rady. No na chwilę obecną to wszystko. Tak więc jeszcze w jakiś inny sposób chyba musimy uzyskać surowce, tak żeby tutaj móc jeszcze coś rozbudować. Na pewno budynek Jom z Wikingów mogliśmy ulepszyć. Z tym, że na chwilę obecną nie widzę żadnej możliwości. Patrzmy sobie, jak to się prezentuje tutaj w naszej osadzie wszystko. Sporo listów widzę wskoczyło. Kogoż my tu mamy i cóż tu możemy uczynić? Z panią raczej nic szczególnego.
I've charted new maps.
I would like to see what you have in stock.
I almost fell to my death mapping this one.
O, jakieś niezłe mapy możemy kupić.
That's it.
I'm off. Be well, friend.
A good day to you.
Dobra, tutaj.
I cleared Winchester of the Order. Yet to do so meant working with King Alfred.
Your poor fellow soldier led you to the King of Wessex? How very strange. He, or she, is toying with you, it seems.
I have to go.
Then go in peace.
Dobra.
Eivor, good to see you.
How are you, Tovi? Holding up?
Much better now, I think. I miss Sven every day. And yet he is here with me, his hugr infused in every design. Believing that, it helps.
Glad to hear it, and happy to offer myself as your first canvas.
Good. Let's get started. There's some new things for you to look at.
Nic póki co nie chcemy zmieniać.
I'll see you later, friend.
A good day to you.
Może teraz tutaj. A to, to, to z tobą to nie chcę gadać. Chodźmy tutaj.
I must be on my way now. Goodbye.
Dai dulci fruamini.
Dobra, luknijmy sobie zatem na kwestię naszych zadań. Dobrze by było tutaj dokończyć te najazdy rzeczne. Tak cicho i spokojnie w tej naszej wiosce teraz, jak już udało nam się zrobić wszystkie podboje i zdobyć wszystkie możliwe sojusze.
Up for some raiding?
Dobrze, luknijmy zatem, jak tutaj wygląda kwestia tej rzeki. Tutaj póki co mamy wszystko. Najbliższa tutaj interesująca nas
More sail!
kwestia jest już jakiś kawałek stąd.
Nothing here but ruins. Not worth getting off until someone rebuilds the place.
Poziom obrony rzeki. Jeśli powtarzasz najazdy wzdłuż tej samej rzeki, wzrośnie poziom oporu, na jaki się natkniesz. Pojawią się barykady, zasadzki i łańcuchy rzeczne. Aktualny poziom obrony rzeki możesz sprawdzić na mapie jej wyboru oraz na mapie świata. Poziom obrony rzeki obniży się, jeśli przeniesiesz swoją uwagę gdzieś indziej. Więc wybieraj różne cele najazdów, by napotykać jak najmniejszy opór.
Many defenders here. It seems they were expecting us.
A patrzcie, cwaniaków.
Let the sail out!
Tak coś czułam, że będzie coś nie tak, ale w momencie, jak mnie tutaj trochę uspokoili tym, że wybierając inną rzekę będzie spokojniej, to trochę moja uwaga tutaj ucichła. O, dobra, tutaj sobie najpierw zróbmy najazd, bo widzę, że tu mamy możliwość, to odbijmy. Czyżby to był tutaj ten malutki też po lewej? Nie, bo widzę, że tutaj też coś jest. Ale nie widzę tego na mapie. A, patrzcie, tutaj jest, kurczę, jakiś łańcuch. Dobra. Mnie teraz interesuje ten najazd tutaj. Ej, co to? A, dobra, myślałam, że tutaj mamy... To lecimy.
Let's hit the bastards!
Dobra, tu jest jakiś klucz. Dobra, jest też skrzynia. Tu jeszcze coś mamy. Ej, czemu mam zero życia? Jesus. Dobra, nie będę go gonić. Ale chodźmy dalej. Klucz jest tutaj. Weźmy go oczywiście. Czy ja tutaj wejdę kluczem?
Need to get on the other side.
Nie. Musimy znaleźć inne wejście. Kurczę, jak tu się dostać?
The other side must be barred.
Też jest zabarykadowane. Hmm. Naprawdę ciekawe, bo... Chyba że tutaj tym oknem sobie mogę przestrzelić, ale... Jest jakieś takie ciemne, że nie wydaje mi się. Hmm, ciekawe. Naprawdę ciekawe. Co tu chodzi z tym kamieniem? Dobra, zobaczmy na mapie, może jest tu jest jakieś ciekawe wejście? Nie. Nie zapowiada się kompletnie. Może jest tu coś, czego nie widzę, ale jest tak mały budyneczek, że naprawdę nie wiem, co miałabym tutaj przeoczyć. Nie mogę nawet zbić szyby.
Co to jest za myk? W dachu nie widzę żadnej możliwości przy... Dobra. Tutaj jest dziura. Kurczę, Eivor. Naprawdę nie jest ci to potrzebne. Skup się. Ciężko się tu wchodzi w momencie, kiedy płonie ten budynek. Eivor. Dobra. Zbierzmy tutaj wszystko. Musimy to wyważyć. Dlatego muszę otworzyć te drzwi, żeby ktoś mi pomógł.
Hey, come here a moment.
Doskonale.
A good haul! Let's go!
Zbierzmy wszystkie pozostałe rzeczy. Świetnie. Mamy to. Doskonale. Tak więc będzie to koniec naszego dzisiejszego odcinka. Oczywiście jak najbardziej zachęcam Was do zostawienia łapeczki w górę oraz komentarza pod filmem. Nie zapomnijcie również o subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco ze wszystkimi odcinkami i tym samym do zobaczenia już niedługo. Cześć!